Czy po wyborach parlamentarnych i utworzeniu nowego rządu na trwale zmieni się postrzeganie polskiej giełdy? Czy polskie akcje nadal są tanie i będą doważane w portfelach przez zagranicznych inwestorów? Czy szeroki indeks WIG ma szansę w tym roku wybić nowy historyczny szczyt, do którego brakuje mu pięć procent? Kłaniam się Państwu, Dariusz Wieczorek, i zapraszam na kolejny program Prosto z Parkietu. A dzisiaj moim i Państwa gościem jest Konrad Łapiński, zarządzający i współtwórca funduszu Total FIZ.
Dzień dobry, cześć.
Cześć Konrad. E, jak e, sytuacja po wyborach? E, Chciałem o to zapytać, ponieważ w ostatnim komentarzu zwracaliście uwagę i podkreślałeś, że właśnie po wyborach twoje nastawienie jest jeszcze bardziej takie ciepłe, optymistyczne w stosunku do naszej, do naszej giełdy, a ty jesteś znany z tego, że generalnie jesteś optymistą, jeśli chodzi o polską <laughs> giełdę.
Optymistyczne, tak.
To jak...
Bym powiedział, że raz optymistą, raz pesymistą. Ja nie jestem tak raz na zawsze w akcjach zakochany, ale no od roku, od października zeszłego roku, czyli już ciut ponad rok, faworyzujemy polskie akcje i, i śmiało o tym piszemy.
Czy dobrze, a to mhm, nadal twoim zdaniem, pomimo tego wzrostu, który był w październiku, twoje, nadal polskie akcje są tanie, bo mieliśmy bardzo słaby sierpień, wrzesień, jakby tutaj była taka mocna przecena, ale te wybory parlamentarne i nadzieja na utworzenie nowego rządu rzeczywiście dały taki impuls po, prowzrostowy.
Mhm.
Myślisz, że to e, będzie no, na dłużej, czy to jest tylko taki chwilowy zryw?
To uważam, że jest to zjawisko in plus na dłużej, bo to, że polska giełda urosła tam cztery czy pięć procent po wyborach, to nie zamyka luki, luki w znaczeniu, jakie są poziomy wycen na świecie, czy poziomy wycen w emerging markets, a w Polsce. Tak, takie najprostsze, najważniejsze, naj, coś na co najczęściej inwestorzy patrzą, no to cena zysk dla, dla tych podstawowych indeksów i, i mierząc na przykład M S C I Poland ma cena zysk gdzieś tam około ośmiu, kiedy M S C I Emerging Markets ma bardziej czternaście. Także widzimy, że to nie, nie o pięć procent chodzi, nie o pięcioprocentową lukę chodzi. Oczywiście reakcja taka dobra, ta październikowa, ale to też powoli. No jeszcze to nie jest tak, że, że tu jest rząd, Te wszystkie związane z praworządnością sprawy są załatwione, zamknięte, że już z K P O płyną pieniądze.
Czy dużo pracy jeszcze?
To, to tak, tak, to jeszcze to nie, to nie dzieje się tak przez, przez jedną noc, ale no, trzeba powiedzieć, że, że jest to te, te, te wybory pierwszy krok do tego, by polska giełda, polskie akcje były postrzegane nie tak bardzo negatywnie jak jeszcze kilka miesięcy temu czy, czy kilka kwartałów temu.
Mhm.
A tak były postrzegane. Właśnie związek to miało z prowadzoną wojną, to chodzi o dwa tysiące dwudziesty drugi rok, gdzie, gdzie ona tam wybuchła nieoczekiwanie i związek z tym, że spółki Skarbu Państwa były notowane z dużym dyskontem, a czasami z bardzo dużym dyskontem do podobnych spółek na świecie.
Czy teraz z, z szansą utworzenia rządu to dyskonto będzie mniejsze, ono będzie redukowane?
Bym zakładał, że właśnie tak to powinno być. Oczywiście nie mamy stuprocentowej pewności, ale raczej tak to powinno być. A tak jak wspomniałem o tych parametrach, choćby cena zysk, tam stopą dywidendy, cena wartość księgowa, oczekiwany poziom cena zysk, to by sugerowało, że jeszcze przed nami no tam małe kilkadziesiąt procent wzrostu, co brzmi no jakby bardzo optymistycznie. Nie ma dzisiaj hura optymizmu, ale powoli zaczyna się zachowanie indeksów polskich lepsze niż reszty świata, zachowanie, ba, nawet polskich inwestorów albo potencjalnych inwestorów, albo potencjalnych klientów funduszy inwestycyjnych za, zaczyna być troszkę inne po piętnastego października.
To zaraz, to zaraz jeszcze zapytam o to, o to, o to zachowanie potencjalnych klientów funduszy.
Jeszcze... <laughs> A dobrze, dobrze. Aha.
Konrad, ostatnio rozmawialiśmy tutaj w, w tej formule w Parkiet T V w kwietniu i wtedy pytałem Cię o takie docelowe poziomy dla WIG dwadzieścia. Wiadomo, w tym indeksie...
Jak zakończymy rok, tak?
Tak, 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 ale w tym indeksie jest dużo właśnie spółek Skarbu Państwa, dużo też banków i wtedy mówiliśmy, że pierwszy taki pułap to jest dwa dwieście, potem dwa czterysta i ty powiedziałeś, że czemu nie, że ten dwa, poziom dwa czterysta to nie jest wysoko postawiona poprzeczka. E, właśnie, to, to było wtedy tysiąc dziewięćset, tak.
Tak powiedziałem. A było tysiąc dziewięćset punktów. Wyglądało abstrakcyjnie.
Abstrakcyjnie, tak. W lipcu mieliśmy podejście po dwa dwieście, teraz też tak. mieliśmy w tym tygodniu podejście po dwa dwieście. To zapytam, czy w tym roku uda się jeszcze WIG-owi dwadzieścia pokonać te, ten opór dwa dwieście i te dwa czterysta magiczne osiągnąć? Jak sądzisz?
No dwa tysiące dwieście to jest prawie, że to my jesteśmy tam, nie wiem, trzydzieści czy tam pięćdziesiąt punktów niżej.
Mhm.
To, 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 to nie jest jakby wyzwanie. No czy dwa tysiące czterysta? No kto wie.
Co prawda zostało kilka tygodni tylko do końca roku, ale po, po tej zmianie i jeżeli mamy mocne procesy związane ze zmniejszaniem się inflacji, zmniejsza się ryzyko wzrostu stóp, a może bym powiedział nawet rośnie prawdopodobieństwo obniżania stóp, no to ciągle podtrzymuję, te dwa tysiące czterysta jest w zasięgu indeksu WIG dwadzieścia i nowe szczyty na nowe szczyty wszechczasów na indeksie WIG też są jak najbardziej w zasięgu.
Na WIG-u.
Tym bardziej, no tak jak wspomniałem, wskaźnikowo Polska jest tania, w niektórych miejscach bardzo tania, także no mamy dosyć komfortową sytuację, czyli ta, tanie wyceny, niskie wyceny, trend wzrostowy, oczywiście tam jeden miesiąc lepszy, drugi gorszy, ale jednak trend wzrostowy od trzynastu miesięcy. Jakieś pozytywne wydarzenia na scenę, na scenie politycznej, rosnące prawdopodobieństwo K P O i ciągle duża ostrożność, bardzo duża ostrożność klientów i inwestorów na polskiej giełdzie. No a szczyty raczej się tworzą nie wtedy, kiedy jest bardzo duża ostrożność, tylko właśnie tej ostrożności brakuje. Także no, odpukać w niemalowane, jeśli z zewnątrz nie będzie jakichś negatywnych impulsów, to w tej atmosferze powinniśmy się powoli, ale miesiąc po miesiącu przesuwać do góry.
Mhm, to o ten szczyt, tak jak na początku wspominaliśmy, do WIG-u dwa, y, y, szerokiemu indeksowi WIG brakuje pięć procent. Myślisz, że to jest taka perspektywa, nie wiem, właśnie tegoroczna, pierwsze miesiące przyszłego roku? Wiemy, że są tak zwane efekty sezonowe, rajd Świętego Mikołaja, efekt stycznia, czy, czy to dodatkowo jakby będzie takim wsparciem?
Tak. No tak, tak, no to, to jest, znaczy to nie jest żadna, żadne odkrycie, jest żadna, no taki, taki świeży, nowy impuls, ale to prawda, że te miesiące zimowe z jakiegoś powodu statystycznie rzecz biorąc są lepsze niż gorsze, także kto wie, no oby, oby i w tym roku podobnie było, no powiem, że są podstawy ku temu.
Tak. Mhm. E, ale wcześniej wspomniałeś też, że tak długoterminowo to nawet e, mamy taką, takie pole do nadgonienia rzędu nawet kilkunastu, tak? Czy kilkudziesięciu procent. Myślisz, że perspektywa na dwa tysiące dwudziesty czwarty, twoim zdaniem, to ona też jest taka pozytywna pomimo...
Tak, tak. To, to jak, jak, jak pamiętasz, w Na wiosnę wczesną żeśmy rozmawiali, to wspominałem, że dwudziesty trzeci i dwudziesty czwarty postrzegam optymistycznie i podtrzymuję też zdanie. Dalej tak uważam, że to jest to miejsce, gdzie trzeba być, trzeba mieć polskich akcji dużo i nie, nie postrzegam rynku długu ani depozytów jako coś wyjątkowo konkurencyjnego. Dużo, dużo chętniej bym widział właśnie akcje w portfelu. I o ile ostatnie lata, to grube lata, już tam nie wiem, z pięć, osiem lat omijaliśmy systematycznie WIG dwadzieścia, tak od pół roku, roku WIG dwadzieścia coraz bardziej lubimy i nie, nie omijamy go. Nie, nie przeszkadza nam już to, że akcjonariuszami w spółkach, w które inwestujemy, jest Skarb Państwa. To one właśnie są najtańsze albo jedne z najtańszych i bym powiedział, że rośnie prawdopodobieństwo, że będą się dobrze zachowywać, że będą wypłacać dobre dywidendy, bo to jednak w większości to rentowne biznesy.
Mhm. Ty, ty też jakby doceniałeś zawsze te małe spółki z S WIG osiemdziesiąt.
Mhm.
Tam mieliśmy szczyt latem, troszkę ten tak. indeks się od, o tak, od szczytu oddalił, ale właśnie twoim zdaniem teraz co bardziej te duże spółki, te, które były przez ostatni czas zapomniane, czyli WIG dwadzieścia będzie trochę e, nadganiał ten straconą, e, stracony czas, a tutaj S, S WIG osiemdziesiąt może być taki trochę trend boczny, czy?
Wykrekała. Ten, straco- ten stracony czas. Nie, to raczej jeśli bym, bym miał obstawiać to, że oba indeksy idą powoli, ale do góry, a WIG dwadzieścia chyba z większym przytupem, właśnie z tego względu, że te takie istotne niedoważenie wśród inwestorów międzynarodowych, ono powinno znikać, a kto wie, kto odważniejszy, to może nawet przeważać Polskę. Już tam, nie, nie chcę tu skłamać, ale chyba z dwa tygodnie temu, czy tydzień temu jedno z czołowych biur maklerskich, banków inwestycyjnych dało przeważaj Polskę, także no powoli, ale zaczyna, zaczyna coś się zmieniać, tak.
Mhm. Mhm. To, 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 że zagranica zaczęła przeważać, widzieliśmy Polskę zaraz po wyborach, bo te obroty były wtedy rekordowe.
To w ogóle październik był taki, że październik w Polsce się na plusie skończył, a reszta świata tak sobie, no.
Październik, dokładnie. Dużo lepiej niż tak sobie, masz rację. Ale wspomniałeś też, czyli co, tutaj liczymy, że wrócą inwestorzy zagraniczni taką większą ławą. Wspomniałeś też o no, inwestorach indywidualnych, takich, którzy bezpośrednio inwestują właśnie na giełdzie, ale też pośrednio poprzez fundusze.
A tak. Mhm.
Czy widzisz jakieś ożywienie, czy w ogóle z, Jest więcej potencjalnych klientów?
Tak. To, to taka jakby najświeższa z tego <laughs> tygodnia informacja. Miałem przyjemność być na, na dwóch spotkaniach i było no istotnie więcej ludzi niż, no tak w cudzysłowie powiem, przed piętnastego października, a już krotności więcej niż rok temu. Rok temu naprawdę ciężko było kogokolwiek zainteresować i im opowiedzieć, że o, polskie akcje to są takie dobre, tanie i z dobrą perspektywą i że ktoś w ogóle tego chciał słuchać, a teraz powoli, systematycznie, co prawda jeszcze w tych raportach dotyczących wpłat, wypłat do funduszy, tak, tak, to jeszcze tego nie widać, ale bym powiedział, że skoro już przychodzą i pytają i jakby aktywnie, no, tylko żeby nie zapeszyć, są pierwsi zainteresowani, to prędzej czy później pójdą za tym też i pierwsze przelewy.
Otwartych. Mhm. Nie widać. Mhm. A myślisz, że ostatnia decyzja Rady Polityki Pieniężnej, pozostawienie stóp bez zmian, e, pojawiły się też, czyli tak troszkę e, przeciw temu, co oczekiwał rynek, bo ekonomiści spodziewali się w większości obniżki o dwadzieścia pięć punktów bazowych.
Mhm. Mhm.
Teraz pojawiają się takie komentarze, że te stopy, no, zmienia się trochę podejście Rady po tych wyborach, że będzie bardziej walczyła z inflacją, a nie wspierała wzrost. Czy utrzymanie tych stóp na takim stosunkowo wysokim poziomie w dłuższym terminie właśnie nie zniechęci tych, tych inwestorów, którzy zaczęli już właśnie szukać tej, tej alternatywy? Jak myślisz?
No raczej bym powiedział, że to aż tak bardzo dużo związku z tym bym nie, nie, nie wiązał, tak?
Nie wiązał.
Te stopy z jednej strony można powiedzieć, że wysokie, ale patrząc na inflację, która wcale nie spadła do, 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 tak, do tego targetu tych poniżej dwa i pół procent, także to jeszcze, jeszcze trudno mówić, że depozyty są specjalnie atrakcyjną alternatywą, a inwestowanie w fundusze akcyjne, no to jest poszukiwanie stopy zwrotu istotnie wyższej niż ta, która jest na, na depozytach.
Poniżej, tak, to jest
Jeszcze tak, żeśmy mówili o, o WIG-u dwadzieścia i o tym poziomie dwa dwieście, dwa czterysta, no bo to jest tak historycznie patrząc dwa lata, cztery lata wstecz, to był ten poziom, który był taki bardzo trudny, do, do, męczący, tak? Ale nie, nie, nie możemy zapominać, że za ostatnie trzy lata inflacja skumulowana, czy dwa lata, czy trzy lata, inflacja skumulowana to jest tam koło tych trzydziestu do czterdziestu procent.
tak, w czterdziestu dwóch nawet, tak, za cztery.
Czyli, no, czyli gdyby do tego poziomu dwa dwieście, dwa trzysta dodać tą inflację, to zaczniemy lądować gdzieś bliżej dwa osiemset albo jeszcze Wyżej, czyli no, gdybyśmy doszli do poziomu równowagi tego w ujęciu realnym, tego sprzed trzech, pięciu lat, to lądujemy bliżej dwa tysiące osiemset. Czyli dzisiejsze dwa tysiące dwieście, dwa tysiące sto pięćdziesiąt się wydaje ciągle inwestycją taką troszeczkę asymetryczną, z większym potencjałem wzrostu, a niekoniecznie większym potencjałem spadku.
Mhm. E, wspomnieliśmy o funduszach. Te stopy zwrotu, jeżeli chodzi o fundusze tutaj akcyjne, one są zachęcające, stosunkowo wysokie. Myślisz, że to będzie kolejny taki wabik, który przyciągnie właśnie klientów? I chciałbym się zapytać, czy ty zamierzasz, twój, twoje, to, twój F I Z zamierza wyjść na rynek z jakąś taką emisją właśnie certyfikatów, teraz pozyskaniem większego kapitału?
Jeśli chodzi o, o stopy zwrotu, to no, spróbujmy sobie wyobrazić <laughs> święta, tudzież okres, ten, ten czas styczniowy, kiedy ludzie robią podsumowanie minionego roku, czyli minionego roku, czyli dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No i okaże się, że ze sporym prawdopodobieństwem dzisiaj, dzisiaj jeszcze jest listopad, co prawda rok się nie zamknął, ale ze sporym prawdopodobieństwem można powiedzieć, że to właśnie akcje i to polskie akcje będą najlepszą stopę zwrotu i będą najtańsze.
Będą mieć najlepsze stopy zwrotu.
I no, przy okazji takich podsumowań być może już będzie wtedy sformowany rząd, już będą pierwsze decyzje, już będzie bardziej prawdopodobne K P O. No to tak jak dla mnie to brzmi dosyć dobrze, jeśli chodzi o to, co będzie w głowach klientów i inwestorów. I takie, takie no, do, dobry zaczyn do tego, żeby podejmować decyzję o doważaniu się w polskie akcje. Oczywiście czas zweryfikuje, czy, czy, czy moja wyobraźnia no, tym razem zawiodła, czy, czy, czy jednak odgadłem nastroje te styczniowe, ale bym stwierdził, że chyba to w tą stronę idzie.
Mhm. A będziesz, twój fundusz będzie zbierał kapitał teraz na rynku?
My raz, tak, my raz na jakiś czas robimy zbieranie kapitału, no i, no i będziemy się dopasowywać do sytuacji.
Jak? Mhm. Mhm. E, sprawdzając ostatnie dostępne dane, ale ty może masz świeższe, stopa zwrotu twojego funduszu na wrzesień to była rzędu piętnastu procent. Rozumiem, że po dobrym październiku pewnie jest jeszcze wyższa.
Tak, tam bliżej dwudziestu już.
E, czy, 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 jaką wartość aktywów ma twój F I Z?
Mamy trochę ponad pół miliarda, także też już Ten, ten F I S ma, jest całkiem spory. Mamy no, tą, tą frajdę, że, że mamy duże zasoby gotówki, dobrze ją, mam nadzieję, dobrze ją dzisiaj zagospodarowujemy. Także bardzo duży komfort pracy. A tak jak wspomniałem, rynek tani, jest w czym wybierać, no chwilę trwa, bym powiedział.
Mhm, mhm, bo też poza mm, polskim rynkiem masz też ekspozycję na rynek amerykański e, teraz, czy nie? I nie masz, ale swego czasu miewałeś.
Nie, nie, teraz nie. Teraz Polska, Polska nam się najbardziej podoba.
Tak. Jak patrzyłeś na ten wzrost rentowności obligacji? Czy to był jakiś, to było takie ryzyko? No, troszkę się te, o Stanach, tak.
Mówimy o Stanach.
Teraz troszkę się sytuacja zmieniła, a ze Stanów też to, co wspomniałeś, mieliśmy sygnał, no te stopy nie zostały podwyższone na ostatnich posiedzeniach, tak?
Tak, tak, tak.
Rośnie, znaczy to ryzyko, że, że one zostaną w grudniu zwiększone, też maleje, także być może to jest koniec zacieśniania polityki pieniężnej, już taki definitywny.
Tak, tak. No ja nie jestem jakby, nie, nie czuję się specjalistą od obligacji, ale jakieś tam mgliste zdanie o nich mam. I przyznam się, że no dochodzenie rentowności amerykańskich dziesięciolatek do, do pięciu procent to już no, dawało taki lepszy dreszczyk emocji. Do tego jak do, dołożymy fakt, że trzeba rolować swój dług, czyli ten, te podmioty, które wyemitowały dług dwa lata temu, cztery lata temu po bardzo niskich stopach, dzisiaj są zmuszone rolować po wyższych i żeby im się cash flow spinał, no jest, jest dreszczyk emocji i, i no im wyżej te stopy procentowe, tym bardziej, ym, tym większa nerwowość. Teraz wraz ze spadkiem inflacji mam nadzieję, że już więcej podwyżek nie będzie i, i nawet niech one zostaną na tym samym poziomie, ewentualnie trochę by spadły, to byśmy mieli zaczyn na, na dwudziesty czwarty rok jako, jako taki pozytywny impuls dla rynku akcji.
Te stopy w Stanach są...
A opowiadanie o dekoniunkturze w gospodarce, o recesji, to są już takie trochę wczorajsze newsy, także to one specjalnie jakby nikogo tutaj nie, nie szokują. No, wygląda dobrze. No co?
Mhm. To na koniec jeszcze, ja wiem, że ty nie lubisz rozmawiać o spółkach portfelowych, które macie.
Prezesi niech <laughs> tłumaczą.
Tak, zawsze mówisz, że to jest kwestia pytania do prezesów, ale wiesz co?
Okej, ale mogę odpowiedzieć tyle, ile mogę.
Tak, zapytam o jedną, o Scope, no. dlatego że przedwczoraj był dosyć chyba istotny komunikat z tej spółki. W środę kurs akcji na otwarciu sesji rósł o dziesięć procent, zamknął się chyba nie wiem, plus pięć procent. Chodzi o nawiązanie współpracy z niemiecką firmą, tak, w, w ramach projektu Bacteromic.
Bakteromic, tak, tak.
Powiedz mi, jak, czy to jest jakby kolejny taki coraz bliżej komercjalizacji tego projektu? Jak, jak, co, co możesz powiedzieć?
To ja mogę powiedzieć, panowie robią swoje, ale to są pytania naprawdę do, do, do prezesa i to on jest odpowiedzialny za politykę inwestycyjną w tej firmie.
Co? Ale zostajecie w scope, bo, ty, bo w czerwcu twój fundusz sprzedał e, pewien pakiet akcji tam po sto pięćdziesiąt pięć złotych chyba.
Tak, tak. A tak, okej, no to było tak. Mhm. Myśmy sprzedali coś koło jednej czwartej naszego pakietu i to było związane po prostu z dopasowaniem struktury aktywów. Gdy spółka jest, stanowi więcej niż dwadzieścia procent aktywów, to mamy tak zwane bierne przekroczenie, ale tak czy siak trzeba je dopasować i już um, uzasadnianie techniczna, techniczna wymuszona regulacjami.
Czy to była taka te, te techniczna sprzedaż, tak?
Wcześniej jeszcze można było e, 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 uzasadnić trzymanie tych akcji tym, że dostaniemy dużą dywidendę. I dostaliśmy tą dużą dywidendę, ale żeby zejść poniżej dwudziestu procent, trzeba było zrobić transakcję.
Mhm.
Transakcja była zrobiona, wszystko jest w porządeczku teraz.
Mhm. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Moim i Państwa gościem był Konrad Łapiński, zarządzający i współtwórca funduszu Total F I Z, który wierzy w polską giełdę i w nowe szczyty WIG-u.
Tak jest, dziękuję.
Dziękuję bardzo, do widzenia.